Prognozy wzrostu gospodarczego, czyli produktu krajowego brutto, obniżają się właściwie we wszystkich ośrodkach prognostycznych, dlatego że druga połowa 2019 roku była w gospodarce słabsza niż pierwsza i jak się uwzględni czynniki, które do tego doprowadziły, tak wewnętrzne, jak i zewnętrzne, to można sobie łatwo wytłumaczyć, dlaczego te prognozy się obniżają. Jeśli chodzi o czynniki zewnętrzne, to mamy ich tutaj bardzo dużo. Po pierwsze, niższy wzrost gospodarczy w krajach Unii Europejskiej. Po drugie, wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, czyli Brexit. Po trzecie, mamy wojnę handlową w różnych fazach, ona jest, ewoluuje między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Mamy też niepokoje na Bliskim Wschodzie i w innych miejscach na kuli ziemskiej. To wszystko powoduje, że wzrost gospodarczy, a handel światowy przede wszystkim obniża się. Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy znacząco obniżyły prognozy wzrostu gospodarczego świata na bieżący rok. Czynniki wewnętrzne z kolei są takie, że nie będzie już takiego impulsu wzrostowego ze strony konsumpcji, dlatego że poziom świadczeń społecznych, który był odpowiedzialny za wzrost tych wydatków, się stabilizuje. Nie będzie nowego 500+, będzie ono na dotychczasowym poziomie, więc poziom konsumpcji będzie bardzo podobny lub nawet wyższy, natomiast nie będzie znacznie wyższy, tak jak to się działo w poprzednich latach. Pamiętajmy też, że notujemy w Polsce bardzo niską stopę inwestycji, co w jakiejś mierze zaczyna ograniczać możliwości rozwoju eksportu, czy wręcz ograniczać konkurencyjność. Pojawiają się bardzo duże deficyty pracowników na rynku pracy, co wzmaga w jakiś sposób niepewność przedsiębiorców i wstrzymują się w związku z tym z rozszerzaniem produkcji, z rozpoczynaniem nowych inwestycji, bo nie wierzą, że znajdą ludzi do pracy, którzy mogliby po pierwsze być zatrudnieni przy wnoszeniu inwestycji, a po drugie zapełnić później już gotowy obiekt jako efekt inwestycji. Więc jak to wszystko razem weźmiemy pod uwagę, jak również nie najlepsze nastroje, jeśli chodzi o przewidywania konsumentów, na co wskazują badania GUS-u, to wzrost gospodarczy będzie jednak w granicach, tak jak prognozuje wiele ośrodków, między 3 a 3,4% w tym roku.